Anna Derbiszewska była jedną z uczestniczek dziesiątej edycji programu Rolnik szuka żony. Udział w show okazała się dla rolniczki najlepszą decyzją z możliwych. Anna odnalazła w programie miłość, a dziś wraz z ukochanym wychowuje swojego synka Dariusza. Rodzinne życie zakochani wiodą w posiadłości rolniczki. Jej domowi daleko jest jednak do klasycznego budownictwa. Po nieudanym małżeństwie Anna Derbiszewska wchodziła do programu Rolnik szuka żony z dużą dozą niepewności. Szczęśliwie jednak udział w dziesiątej edycji popularnego show okazała się dla rolniczki najlepszą decyzją z możliwych. Anna opuściła program wraz z ukochanym Jakubem Manikowskim, a w połowie maja bra. Zakochani zostali rodzicami. Przedstawiamy Wam Dariusza, gratulujemy z całego serca i życzymy dużo zdrówka. Przy okazji, czy wiecie, że Dariusz dołączył do grona prawie sześćset maluszków narodzonych dzięki programowi Rolnik szuka żony na całym świecie? Dom rodzinny rolniczki wyróżnia się wyraźnie zaokrągloną formą, co nadaje mu unikalny charakter. Do głównego wejścia prowadzą monumentalne schody, które podkreślają majestatyczność całej konstrukcji. Nad nimi unosi się z kolei sporych rozmiarów balkon, wsparty na klasycznych, białych kolumnach. Tuż za budynkiem można natomiast dostrzec olbrzymie szklarnie, które są integralną częścią posiadłości Anny. Podczas jednej z serii pytań i odpowiedzi na Instagramie gwiazda programu Rolnik szuka żony zdradziła, że pomysłodawcą tej niezwykłej konstrukcji był jej ojciec. Ten zamek był pomysłem mojego świętej pamięci taty. Miał takie marzenie, stworzyć dom na wzór cygański i to marzenie udało mu się spełnić.